W tak dramatycznej sytuacji Tara nigdy nie była. Od wielu lat, już dawno o tej porze, konie były na pastwiskach. Dookoła nas wszędzie jest soczysta trawa, ale zmienił się nagle program rolno-środowiskowy. Czekałam, czekałam jeszcze choćby chwilę, żeby, żeby otrzymać informację, czy konie mogą jechać na pastwiska. Dzisiaj otrzymałam informację, że nie mogą. Dopiero w połowie lipca można zawieźć konie na pastwiska. To jest dla nas dramat. Nie mamy siana i konie zjadły już tutaj trawę. Generalnie powinny już być od miesiąca na pastwiskach. Możemy wpuścić konie na wypas w połowie lipca. Nie przetrwamy. Nie ma takiej opcji. Proszę Was, pomóżcie koniom Tary. Muszę natychmiast zakupić siano. Natychmiast. Bo za chwilę konie Tary zaczną głodować. Za chwilę zaczną głodować. Błagam, proszę o nakarmienie tych koni i przyjeżdżajcie do pomocy. Pięć osób codziennie kosi trawę. Codziennie jest ładowana na przyczepy. Codziennie dowożona. Trzeba robić to szybko, żeby trawa się nie zaparzyła. Ponieważ liczyłam na to, że ostatecznie na początku czerwca konie możemy wpuścić na pastwiska, ale okazało się, że nie. Nie ma takiej opcji. Rolnicy najpierw muszą skosić trawę i dopiero potem można wpuścić konie. Nie przetrwamy. Bez waszej wielkiej pomocy widmo głodu jest przed końmi Tary. Błagam o pomoc, o natychmiastową pomoc.